Yo siemanko, yo siemanko, dzisiaj gramy w Simple Sandbox, nowa aktualizacja weszła. I to taka RP-rowa, kozacka aplikacja, znaczy no, kozacka aktualizacja. Więc zapraszam do oglądania. Czekałem na tą aktualizację. O proszę, już widać pierwsze zmiany, tapeta zmieniona. Jak widać, Szymon Nieznany, taki mam nick. Tutaj na reklamach nic się nie zmieniło, już patrzyłem. Tutaj nie ma żadnego nowego pojazdu. Tutaj nie ma żadnej nowej skrzynki. Ale za to mamy nowy stan Polish RP. I to jest ciekawe, bo to jest RP po prostu. I ja mogę nawet skraftować sobie taki serwer i nazwać Polska RP. I właśnie to robię. Polish RP. I 18 osób może to grać. Więc to jest kozak i robimy z tego serię kozacką. Tak, to jest kozak, więc opera się. No, więc spoko jest. Patrzcie, jak ta mapa wygląda. Siema, to ja. Jestem bezdomnym, bo mam zero hajsu. Bo jeszcze tu nie grałem nigdy. Ale za to mogę sobie dorobić chyba, ale nie wiem. Strimpedaj! Witam, to jest galeria handlowa. O, proszę, sushi. Zoom. O, jeszcze się schodami ruchomymi. Fajnie, tu mamy sklep dla zwierzątów. Tu nie wiadomo co. Tu mam sklep z gitarami, tu toalety, winda, która nie działa. Ale to można by było. O, ale za to toalety działają. Proszę zobaczyć. Jak handlowa galeria handlowa. No, typowo. I tu normalnie można sobie dorabiać. Handlowa ma 3 piętra. Więc no. Jakby to jest RP, więc tu chyba raczej nie mam tego. Tak, nie mam tu liny, ale za to... No. Bo to jest RP, wiadomo. Więc jak widać, ta mapa jest kozacka. Więc kozak. Może sobie zespełnić auto, było szybciej do poruszania, na przykład, o.
Tamtą wybrała moja przyjaciółka.
Jak widać, fajne RP można odgrywać na tej mapie. Normalnie siła w na rakietę. Na heli normalnie. Na morzem normalnie to. To jest Kozak, jak widać, są like serwery do tego. Jest dużo rzeczy. No ładnie. To mi się samego, bo ta mapa jest duża. I tutaj wymagać więcej osób na takim serwerze, bo ja mogę mieć już 18 osób na serwerze. To jest dopiero hit. No. Utek, no nie ma tu nic nowego z pojazdach, co mam być niby nowego. No i lecimy dalej. Jak fajnie widać. Kozak. Mamy single player, mamy polski gwiazd, tu możemy sobie kliknąć konto serwer. Link to serwer, to możemy po prostu wbijemy na jakiś po prostu, wiadomo, wbijemy na jakiś serwer inny, ale za to możemy sobie serwer list i wpisać Polska. Niestety nikt nie ma, nikt jeszcze nie ma z Polaków. No. Fajna. Zobaczmy, co mamy w shopie, shop. Ikonki tutaj się pozmieniały. To samo raczej, nic tu nowego widzę nie ma. No tak. To samo jest. Ja w pojazdach nic nie zmieniło, nawet nie wiem, może się zmieniło. Other. Mam nowy skin w Other. I o. Jakaś było to wideo. Albo wideo. Bo wideo też jest za skin. Chcemy ten skąd
Szanowni Państwo, w tym filmie porozmawiamy o windykacji śledczej w kontekście restrukturyzacji.
Region. Region widać nic nowego nie jest, jest USA, Europa. Ja mam europejskie, play. Daję multi. A ja muszę myśleć multi. Jest to będzie kozackie. O, i na przykład damy recorder map. Nie chcę się. O, czytało mi się. Tu nic nowego nie ma. Custom map chyba tak samo jest tyle samo. Tu mogę sobie kliknąć i będziemy mieć. Lista serwerów. Mamy polski. Polska jest Polska, tylko jedna. I chyba nie ma żadnej nowej Play All Billy. Ciekawe. No, park nic nie ma nowego, jak widać. No, może coś ciekawego będzie. Damy Polskę na przykład. Tu jako 15, a tam dał się 18, więc są dwa tryby, jak widać, kozak. <clears throat> Więc no.
No. Mój skin jak mój skin, bo jeszcze go nie zmieniłem, bo zainstalowałem tą grę. Jeszcze miałem ją, ale nie mogłem pobrać aktualizacji. Więc niestety musiałem, no, wiadomo, pobrać po prostu sobie. Tu nic nowego nie ma. <clears throat> Odcharcz. <clears throat> Raczej nic nowego tu nie ma. Youtuberzy są nie, żadne pierwsze nowi nie dodali. Przebiłem te. O, osoba pierwsza wbiła. Pozdrawiam się osobę pierwszą. Pierwsza, która widziała mój serwer, jak oglądając ten film. To jest na filmie. Filmie. Go się zrozumie? Pokazuję nową aktualizację. Ty? Zależy od oczu, bo ja zacząłem nagrywać ten. Okej, no. Jak widać, pozdrawiam się tu serdecznie. Jest też na filmie. No. O. No. Okej. <laughs> Jak widać, osoby też się spodziewały, jak są sobie grają. No jak mówię, tu nic nowego nie dodali. Ale pogram trochę z RP, bo to nie byłby taki krótki odcinek. Więc biorę moja... Co nagrywasz? Nową aktualizację. Dobra. Kozak nawet. Nic tu nowego na tej mapie raczej nie ma. A moja sobie opinię nowego jest, ale nie wiem, czy to jest w ogóle, to jest inny. Takim bardzo nie wiem, co to jest. No. A do. Eldorado.
Jak to wygląda? Dam chłopaków, jak dodaję do znajm, zapraszam. Daję tu osoby do znajm. Mam dwie osoby z trzy nawet. Mam pięknie. O, kurde, ajajaj. Zara. Oj, dobra. Pora sprawdzić, czy mamy coś w detali. Nic nowego nie ma w detali? Nie, to samo. Cash i też chyba nic nowego. Jest tylko ten pies główny. Nie, nic tu nie ma. No jak to wygląda? No tak to właśnie wygląda. No. Czyli nadal mieli tylko daje nowy tryb, stampa tej grę. W trybie, no i no. No i Friendlies. No i można, nie wiem, sobie. To! Ja, żeby nie wypierdolę. Nic tu nowego nie ma, jak widać. To co pokazałem, to pokazałem. Jak widać, nic tu nowego nie mam. Więc dzięki, że byliście na tym filmie. Mniejsza sorry, że taki krótki film. Więc siemano, dzięki, że byliście. Oto taka aktywizacja Simple Sandbox. Niedługo będę nagrywać to RP, więc polecam być na bieżąco. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie.